Masłeczko najlepsze codziennie w Biedronce, jest zielone, najlepsze i słońce. Masłeczko niebieskie, zielone i trące, na końcu niebieskie i pomarańcze. Masłeczko najlepsze jest, zawsze jesz, ty gdy to jesz. Masłeczko codziennie niebieskie, zielone, na końcu je zjadasz i smarujesz. Masłeczko niebieskie, zielone, niebieskie, na końcu je zjadasz, na końcu je smażysz. Masłeczko zielone, niebieskie, masłeczko niebieskie, zawsze jest masłeczko. Masłeczko niebieskie, zielone, masełko, niebieskie masełko, najlepsze ze świat. Masłeczko zielone, niebieskie i zawsze, i każdy je zjada, bo zawsze. Masłeczko niebieskie, tylko zielone, tylko zawsze je zjadam, tylko niebieskie.